Staramy się, żeby ten dzień był coraz bardziej znany. Na pewno teraz rząd szkocki wprowadził pewien, pewne zasady, że muszą wywiesić flagi wszędzie, gdzie jest maszt w Szkocji na ten dzień. Jest dzień wolny od pracy w dniu pracujących. I w tym roku mamy szczęście, że właśnie bal odbywa się w, w dniu Święta Andrzej. To jest dla nas fantastyczne. W dniu Święta Andrzej tradycyjnie będziemy jeść haggis. Haggis to jest coś podobnego do kaszanka. A mamy cały ceremonial wokół tego potrawy.
His knife, see rustic labour dicht, and cut you out with shreddy stick!
Oczywiście nie możemy też, też uniknąć whisky, nasz narodowy alkohol i tutaj po prostu myślę, że świętowanie ten dzień będzie coraz głośniej w przyszłości.
Saint Andrews, uh, well, yes, there are. There are certain very famous Scottish songs like uh, Auld Lang Syne is sung the world over. Everybody sings that one. Uh, so there's, there is that one. And almost certainly Scotland the Brave. The whole world knows Scotland the Brave as well. So yes, I guess those are the most popular ones. Yeah. Traditional music over the last ten, fifteen years in Scotland. It kind of disappeared for a while back in the nineteen eighties, but it's came back with a vengeance, and you hear traditional instruments like bagpipes, accordions, fiddles being played everywhere now.
Myślę, że Szkocja i Polska są bardzo bliskie i dlatego chcemy na tym budować przyszłość. To dla mnie to było niesamowite wrażenie, kiedy byłem w Węgrowie paru lat temu i tam w cmentarzu są kilku nagrobów szkockie. To jest niesamowite, że, że, że Szkoci byli tutaj w Polsce tak dawno temu.